Gigantomania, science fiction, zejdźmy na ziemię. Otóż wytłumaczcie mi jedną rzecz. Z czego to wynika, że w Polsce się nic nie opłaca, nic nie można, jest za drogo, gigantomania. CPK Polacy chcieli, złożyli podpisy pod ustawą, poszło do Sejmu. Nie da się, zbyt duża, w innym wymiarze, bardziej okrojonym. Gigantomania, nie na nasze potrzeby. Pierwszy projekt auta elektrycznego w Polsce, zlokalizowana fabryka miała być w Jaworznie, Izera, science fiction. Zejdźmy na ziemię. Czyli tak, Białoruś może mieć swoje auto elektryczne, Tajwan może mieć swoje auto elektryczne, Polska nie może, Polska nie ogarnia. Wiecie, co Polska ogarnia najlepiej? Polska ogarnia najlepiej montowanie dla innych gospodarek. Dlatego będziemy mieli klaster elektromobilności. Po co nam własne auto Izera? To science fiction przecież, tak? Stocznia w Gdańsku sprzedana, stocznia w Szczecinie sprzedana. PKP Cargo? Nie opłaca się, to już nie są te czasy, trzeba zwalniać ludzi, będzie ukraiński przewoźnik, tak? Energia z atomu? Za droga i za długo musimy czekać. Lepiej kupić teraz wiatraczki z Niemiec. Legendarna firma produkując traktory Ursus zaorana. Po co? Lepiej kupić z Francji traktory. O co tutaj chodzi? Czy tak to ma działać? Czy tak budujemy silną gospodarkę? Może tylko ja tego nie rozumiem. Jakie jest twoje zdanie? Chętnie je poznam.